Witam Was w kolejnym dniu koszmarnych upałów i jednocześnie przepraszam za tą dłuższą przerwę w nagrywaniu filmów. Była ona spowodowana m.in. właśnie tymi upałami, które dały mi w kość, ale też wyjazdami. I dzisiaj chciałabym wrócić do mojej serii związanej z historią tkanin jedwabnych w XVIII wieku, a kolejny film, obiecuję, będzie już czytanie ze zrozumieniem, po czym będziemy kontynuować właśnie historię tkanin. Także chciałabym już zrobić pewne urozmaicenie, a dzisiaj w ogóle mam dla Was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ tkaniny, o których będę mówiła, są bardzo często reprodukowane przez luksusowe firmy, które właśnie produkują tkaniny jedwabne, bądź też mieszanki, i to oznacza po prostu, że są dostępne na rynku. Są dostępne na rynku tkaniny z takim wzornictwem, o którym dzisiaj będziemy mówić, i to jest dobra wiadomość dla rekonstruktorów ubiorów historycznych. Zresztą ja czasami wynajduję też nawet i na polskim Allegro przykłady takich tkanin i wtedy staram się jakoś wrzucać je do internetu, na Facebook, na fora, na grupy, na których właśnie spotykają się rekonstruktorzy ubiorów XVIII-wiecznych. Dzisiaj będziemy mówić na temat tkanin tak zwanych koronkowych, które są bardzo ciekawe i które ewoluowały przez dziesiątki lat, zmieniając się bardzo poważnie stylistycznie, przechodząc wiele takich bardzo poważnych ewolucji stylistycznych. I od razu mówię, że są to dla odmiany tkaniny bardzo tak specyficznie francuskie. Najważniejsze, żeby wiedzieć na początku, że tkaniny o wzornictwie koronkowych to są takie, które z reguły są monochromatyczne, gdzieś tam dwukolorowe, plus ewentualnie zdarzają się drobne akcenty innych kolorów, ale ta paleta barw jest zawsze bardzo, bardzo okrojona. I chodzi o to, żeby uzyskać taki efekt, jak gdyby na jakimś tle o intensywnym kolorze położyć albo wstęgi koronkowe, albo jakąś taką większą tkaninę, przepraszam, większą płachtę koronkową, jakiś rodzaj gipiury takiej, w taki sposób, żeby właśnie ta koronka kontrastowała ze swoim tłem. No i to jest tak naprawdę taka podstawa, to jest taki podstawowy wyróżnik, jak rozpoznać tkaninę o wzornictwie koronkowym, bo poza tym to wzornictwo się bardzo, bardzo zmieniało, a czasami wręcz w takich bardziej artystycznych, wyjątkowych przykładach wręcz czasami odchodziło od samego ornamentu koronkowego, a opierało się wyłącznie na pewnych założeniach kompozycyjnych typowych dla tych tkanin koronkowych. Także zacznijmy od wieku XVII. To tak tylko tytułem wstępu kilka słów powiem, bo tak naprawdę tkaniny koronkowe, jakby szczyt takiej mody na nie przypada na właśnie wiek XVIII, praktycznie całą pierwszą połowę i tutaj będziemy mówić zarówno o początku XVIII wieku, jak i o połowie XVIII wieku już, czyli właśnie czasach Madame de Pompadour i tym okresie rokoka dojrzałego stylistycznie. Ale tak jak mówiłam, zaczęło się w wieku XVII, zaczęło się od Ludwika XIV i ministra Colberta, którzy zauważyli, że jest poważny problem, a mianowicie taki, że najpopularniejsze koronki były przede wszystkim weneckie, ale też właśnie sprowadzane z północy Europy i generalnie arystokracja francuska wydawała na te koronki bardzo duże pieniądze i sprowadzała je właśnie z zagranicy, ponieważ te wyroby koronczarskie francuskie były na niskim poziomie, były nieodpowiednio ekskluzywne, nieodpowiednio eleganckie, żeby nadawały się do eleganckich, żeby nadawały się do takich właśnie dworskich ubiorów reprezentacyjnych w Wersalu. To też, a przypominam, że koronki były naprawdę bardzo kosztowne wtedy i że niekiedy komplet koronek do jednego stroju był wart kilka wsi, prawda? Więc to już był praktycznie majątek, olbrzymi majątek. A zatem było to bardzo nieopłacalne w takiej jakby większej skali, prawda, państwowej, żeby tak duży kapitał po prostu był wysyłany za granicę, co osłabiało gospodarkę francuską na korzyść gospodarek zagranicznych. W związku z tym Ludwik XIV i minister Colbert postanowili ten stan rzeczy naprawić, założyli Towarzystwo Koronczarskie. To był taki organ odgórny, który, takie oczywiście ciało urzędnicze, które nadzorowało produkcję koronek we Francji i miało doprowadzić do polepszenia jakości tych wyrobów. Sprowadzono również rzemieślników z zagranicy, stworzono takie centrum koronczarskie w Louveciennes i te koronki francuskie rzeczywiście udało się stworzyć na wysokim poziomie. One były coraz bardziej popularne, nie tylko w Francji, ale poza jej granicami. One się też charakteryzowały tym, że były delikatniejsze niż te poprzednie wyroby, zwłaszcza pod koniec wieku XVII i w wieku XVIII. Te koronki francuskie charakteryzowały się tym, że były takie bardzo cieniutkie, mocno przezroczyste, leciutkie, że one tak nie ciążyły, nie opadały ciężko jak jakieś takie grube, ciężkie właśnie frędzle, jak ta koronka wenecka, ale właśnie lekko unosiły się, powiewały, grały właśnie, pięknie podkreślały też gest dłonią, no bo głównie mówimy tutaj, prawda, o koronkach przy mankietach, ale też i przy żabotach, aczkolwiek wiadomo, że te przy mankietach że one były jakoś tak, prawda, najbardziej wykorzystywane w takiej ekspresji właśnie ogólnej ubioru arystokratycznego. I w związku z tą popularnością koronek i w ogóle upodobaniem wielkim do koronek, uznano, że są one nie tylko jako sam wyrób koronczarski, ale ogólnie jako design, jako po prostu wzornictwo, czymś takim reprezentacyjnym dla Francji i dla stylu francuskiego. Właśnie na fali kształtowania się stylów narodowych i takich rzemiosł narodowych, eksportowych, które no, były takim, prawda, ważnym elementem w walce o prymat kulturalny w Europie, prawda? W związku z tym uznano, że będzie bardzo dobrze, jeżeli powstaną tkaniny o ornamentyce właśnie nawiązującej do tych koronek i bardzo często te pierwsze tkaniny koronkowe z XVII wieku, one swoim wzornictwem bezpośrednio nawiązywały właśnie do wyrobów z Louveciennes. I na pierwszym slajdzie widzicie właśnie taki bardzo wczesny przykład, typowy dla estetyki Ludwika XIV. Mamy tutaj francuską tkaninę, która jest wykonana z jedwabiu i lnu. Jest to adamaszek dwubarwny, który właśnie jest takim typowym przykładem ornamentu koronkowego. Po pierwsze, tak jak mówiłam, tkanina jest w sumie monochromatyczna i mamy tutaj ciemne tło, nasycone w zdecydowanej barwie. Ono jest trochę, moim zdaniem, spłowiałe. Podejrzewam, że pierwotnie ten kolor był taki bardziej nasycony, taki intensywny, piękny, niebieski, jaki był wtedy bardzo modny. I na tym tle jest jakby rzucona gipiura koronkowa. Widzimy to zarówno w partii właśnie kwiatów, ale przede wszystkim w partii takich obramowań pionowych, które widzimy po dwóch stronach tego ornamentu kwiatowego. To ma przypominać wstęgę koronkową, czyli taką właściwie no po prostu wstążkę z koronki, prawda, która jest jakby ułożona tak faliście i okala ten kwiatowy ornament. Wzory koronkowe zazwyczaj były właśnie planowane tak symetrycznie, zarówno w XVII, jak i później w XVIII wieku. I tutaj jest właśnie taki bardzo, bardzo sztandarowy przykład. Jest to zakomponowane symetrycznie na osi pionowej, w takim jakby odbiciu lustrzanym. Tutaj widzimy W takim odbiciu lustrzanym. Po środku jest właśnie coś w rodzaju bukietów kwiatowych i właśnie wstęgi koronkowe. I taka jeszcze właśnie symetryczność i taka sztywność tego wzornictwa również jest typowa dla designów z czasów Ludwika XIV. Te ornamenty są właśnie takie sztywne jeszcze i takie bardzo wertykalne, ponieważ one trochę nawiązują jeszcze właśnie do tego baroku klasycyzującego, a więc tutaj nie ma mowy o takim designie rozigranym, płynącym, tańczącym, prawda, jaki był już typowy dla epoki rokokowej. Tutaj zupełnie jakby inne wartości przekazuje właśnie ten styl państwowy z czasów absolutyzmu Króla Słońca. Warto też zauważyć, że to wzornictwo tkanin w tym okresie jest bardzo spójne ogólnie z całą właśnie sztuką, bo to było tak pomyślane wszystko właśnie całościowo i tutaj zarówno właśnie ornamenty tkanin, jak ornamenty architektoniczne, czy ornamenty ogrodowe były bardzo jednolite i wszystko było tak naprawdę podporządkowane właśnie tej linii propagandowej stylu narodowego. No bo tak jak się przyjrzymy w sumie tej tkaninie, to równie dobrze mógłby być to projekt parteru ogrodowego, prawda? Czyli takiego strzyżonego trawnika z bukszpanami w ogrodzie francuskim z czasów Króla Słońca. Że to wszystko było w sumie bardzo spójne i bardzo tak całościowo pomyślane, co mi się zresztą bardzo podoba, bo to świadczy o takiej wielkiej świadomości, dojrzałości artystycznej i takiej właśnie spójnej wizji. Później w XVIII wieku, na przełomie tak naprawdę XVII-XVIII wieku, ten ornament koronkowy stał się troszkę mniej popularny. Chwilowo właściwie praktycznie zanikł i został wyparty przez tkaninę w stylu bizarre, ale już bardzo szybko moda na tkaniny koronkowe zaczęła się w ten wzór bizarowy wkradać i właśnie w latach dziesiątych XVIII wieku powstał nowy styl, ostatnia faza bizarre zwana luxurią, gdzie właśnie już odchodzi się od takich bardzo ekspresyjnych, abstrakcyjnych kompozycji z takim właśnie designerskim rozmachem, a powraca się właśnie do takich bardziej wzorów hieratycznych, symetrycznych, opartych o takie uspokojone, przejrzyste, pionowe osie. Czyli wraca jakby tutaj moda na to, co iście francuskie, a więc właśnie te koronki, przejrzystość, taka elegancja bardziej simplicity, prawda? Taka prosta.
Tkaniny w stylu Luxorion charakteryzują się tym, że właśnie te elementy, te motywy, które wcześniej były takie bardzo abstrakcyjne, w drugiej fazie prawdziwego bizaru, w latach dziesiątych zaczęły się coraz bardziej zamieniać właśnie w takie wstęgi a la koronkowe i pomiędzy nimi pojawiały się ornamenty kwiatowe. I tak naprawdę lata 20. XVIII wieku należą już do ornamentu koronkowego. To jest ten okres największego rozkwitu tkanin, o których dzisiaj mówimy. I w pierwszej połowie lat 20. te tkaniny były jeszcze takie w sumie nieokreślone. To był taki okres, można powiedzieć, eksperymentalny. Pojawiały się bardzo różne projekty, niektóre bardzo dziwaczne, jedne piękniejsze, inne mniej atrakcyjne. I właśnie tutaj jest taki bardzo dobry przykład szóstokoru z Victoria and Albert z pierwszej połowy lat 20., taki bardzo wczesny ubiór, uszyty z jedwabiu w taki monochromatyczny ornament, jakby koronkowy, z taką próbą przełamania. No jest w sumie ta tkanina bardzo taka pomysłowa, ale widać, że jest tu jeszcze jakieś takie poszukiwanie, niezdecydowanie, ona jest taka trochę dziwaczna i jest to taki styl, który jeszcze dojrzewa. Zmieniło się to w latach, o tutaj, przepraszam, jeszcze jest jeden przykład tego typu ornamentu właśnie z pierwszej połowy lat 20. Jest to rękaw od sukni z MFA, czyli Boston Museum of Fine Art. Rękaw z takiego jakby dwubarwnego adamaszku, właściwie trudno powiedzieć, bo tutaj na zdjęciu tak nie do końca to widać, a te tkaniny były bardzo różnie robione, bo właśnie albo dwubarwne adamaszki, albo właśnie metodą liseré były tworzone te tkaniny. No w każdym razie charakterystyczna jest przede wszystkim dwubarwność w takich najbardziej skromnych właśnie przykładach, zwłaszcza w tych wczesnych też przykładach, bo jeszcze w pierwszej połowie lat 20. Pojawiało się również i inne wzornictwo, ale o tym dzisiaj nie będę mówić, chciałabym się raczej tylko skupić na tkaninach koronkowych. I tutaj właśnie widzimy na przykładzie tego rękawa właśnie ornamenty kwiatowe pomiędzy wstęgami koronkowymi, które są położone jakby na jaskrawo-żółtym tle w takim kolorze żółcieni indyjskiej. Oczywiście ten kolor jest tutaj bardzo przybrudzony, spłowiały i nie daje takiego efektu, jak to wyglądało pierwotnie.